Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejny z cyklu materiałów na temat zielonej modernizacji Centrum Warszawy. W poprzednim filmie skupiłem się na zmianach, które dotykają ulicę Złotą, Zgody oraz Grzybowską. W dzisiejszym filmie opowiem o pracach przy modernizacji innych warszawskich ulic. W materiale zobaczycie zmiany, które dotkną ulicę Kruczą, Marszałkowską, Karową czy część Pragi Południe. Modernizacji będzie wiele, ale jak one właściwie przebiegają i co mają na celu? O tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i udostępnienia materiału, co bardzo pomoże w zwiększeniu zasięgu filmu. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu inwestmap kropka p l pod tytułem W ramach nowego Centrum Warszawy powstaje Plac Centralny. Autor artykułu nie podpisał się. Oraz artykuł na portalu S K kropka P L pod tytułem Przebudowa ulic, nowa zieleń, więcej miejsca dla pieszych. Na jakim etapie jest nowe Centrum Warszawy? Autorstwa pani Marii Chęczak. Centrum Warszawy do niedawna było skupiskiem betonozy, skwerów bez zieleni i często zaniedbanych ulic. Dobra wiadomość jest taka, że ten stan już się zmienił. Wiele ulic zyskało nowy, bardziej przyjazny zielony wygląd. Za przykład można podać ulicę Chmielną, która zyskała nowe drzewa, krzewy i bardziej estetyczny ład. Jednak kolejne prace są planowane, a niektóre z nich mają miejsce już teraz, jak informuje portal S K kropka P L. Na początku marca Zarząd Dróg Miejskich opublikował swój raport za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Jeden z jego rozdziałów poświęcono inwestycjom realizowanym w ramach nowego Centrum Warszawy. Wyszczególniono w nim pięć miejsc na mapie stolicy, które wkrótce przejdą metamorfozę. Jak czytamy na portalu S K kropka P L, pierwszym z nich jest ulica Krucza, której projektowanie jest obecnie w toku. Szczegóły projektu zmian w tym rejonie poznamy już w tym roku. Najważniejszym założeniem jest zmiana środka jezdni w szeroki pieszy pasaż ze szpalerami drzew. Ruch samochodów zostanie uspokojony. Krucza stanie się przestrzenią przyjazną spacerom oraz miejscem sprzyjającym rozwojowi usług i gastronomii. Powstaną brakujące przejścia dla pieszych, a także posadzimy nową zieleń. Auta będą mogły pojechać Kruczą jednopasmowymi jezdniami po obu stronach pasażu. Z przejazdów w ciągu ulic poprzecznych skorzystają jedynie rowerzyści. Na odcinku od Alei Jerozolimskich do ulicy Pięknej pojawią się więc miejsca do zawracania. Jak dalej podaje portal S K kropka P L.
Kolejną wyszczególnioną w raporcie inwestycją jest metamorfoza kolejnego odcinka ulicy Marszałkowskiej. Tutaj zmiany mają dotyczyć ruchu tramwajowego i przebudowy torowiska wraz z przystankami. Prace te zaplanowano głównie na okres wakacyjny dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ulica wkrótce przejdzie przebudowę na odcinku od ulicy Świętokrzyskiej do ulicy Królewskiej. Marszałkowska zostanie zwężona do dwóch pasów. Usuniemy parkowanie z chodnika i przeniesiemy je na jezdnię. Po wschodniej stronie ulicy powstanie dwukierunkowa droga dla rowerów o długości sześćset pięćdziesiąt metrów, która będzie prowadziła wśród zieleni. Planujemy także miejsce na ogródki gastronomiczne. Zmiany dotkną również ulicę Karową, jak podaje portal S K kropka P L. Kolejną wymienioną przez drogowców inwestycją jest przebudowa ulicy Karowej. Obecnie trwają przygotowania do realizacji inwestycji. Biuro Architektury i Planowania Przestrzennego pracuje nad ogłoszeniem konkursu architektonicznego, który powinien zostać rozstrzygnięty jeszcze w tym roku. Na skarpie powstanie nowa, stopniowo opadająca przestrzeń prowadząca w stronę Powiśla, wzbogacona o windę. Poprawią się warunki dla pieszych i rowerzystów. Nie zabraknie również nowej zieleni. Przypomnijmy, że pierwsza część tej inwestycji została już zrealizowana. Pod koniec października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku otwarte zostało nowe przejście dla pieszych przez Wisłostradę, tuż przy kładce pieszo-rowerowej. Zgodnie z informacjami ratusza, Karowa powinna zyskać nowe oblicze za kilka lat, jak informuje portal S K kropka P L. Dwie pozostałe inwestycje, o których wspomniano w raporcie, zostaną zrealizowane po drugiej stronie Wisły. Pierwszą z nich jest metamorfoza ulicy Okrzei od Wybrzeża Szczecińskiego do Jagiellońskiej, której projektowanie już się zakończyło. Drogowcy zdążyli już ogłosić przetarg na przebudowę. Wybrany wykonawca dostanie na realizację robót siedemnaście miesięcy od podpisania umowy. Ma to być przestrzeń z priorytetem dla pieszych i rowerzystów. Zamiast asfaltu będzie kamienna nawierzchnia i szpalery drzew. Pozostawimy jeden pas dla samochodów i autobusów. Ruch, tak jak dotychczas, będzie odbywał się jednokierunkowo. Po północnej stronie ulicy Okrzei zaplanowaliśmy dwukierunkową drogę rowerową, a po obu stronach szerokie deptaki dla pieszych i miejsce na ogródki. Modernizacja centrum Warszawy to ogromny projekt. Głównym celem jest wprowadzenie zieleni do centrum stolicy. Jest to wszystko wprowadzane kosztem kierowców i ruchu samochodowego. Jasno wynika ze wszystkich informacji to, że docelowo ratusz chce osiągnąć jak najmniejszy ruch samochodowy w centrum Warszawy.
Zmiany ruszyły i można tylko patrzeć, czy będą one na lepsze zmieniały okolice, czy są to tylko kosmetyczne poprawki. Jestem ciekawy, co wy o tym sądzicie. Bardzo proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Zachęcam również do subskrypcji kanału i obejrzenia filmu na temat niedoszłego wieżowca Kulczyk Tower. Na teraz się żegnam, wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.